Witamy Państwa i zapraszamy na niezwykle ciekawie zapowiadający się piłkarski mecz. Przy mikrofonie Dariusz Szpakowski, a obok mnie Jacek Laskowski. Przed nami reprezentacyjny mecz towarzyski. Liczymy tutaj na ciekawą, odważną grę z obu stron, a także na trochę eksperymentów taktycznych. Mecz, Jacku, zapowiada się bardzo obiecująco.
Po tych drużynach spodziewam się dzisiaj naprawdę dobrego występu. Doskonale znają stawkę tych rozgrywek.
Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Zagrają ustawieni w systemie 3-5-2. Co możemy powiedzieć o takim ustawieniu?
Taki podział pozycji daje sporą elastyczność, bo cała druga linia może włączać się i w grę obronną, i w akcje zaczepne. Napastnicy muszą się tylko pokazywać do podań i dobrze poruszać się pod polem karnym rywala.
Pierwszy klub argentyński powstał 9 maja 1867 roku w Buenos Aires, gdzie dwóch angielskich imigrantów, Thomas i James Hogg, założyło Buenos Aires Football Club.
Swoje pierwsze mecze rozgrywali na stadionie krykietowym Parque 3 de Febrero dzięki uprzejmości klubu krykietowego Buenos Aires Cricket Club.
A to skład reprezentacji Hiszpanii na dzisiejszy mecz. Trener zdecydował się ustawić drużynę ofensywnie, czwórką w obronie, trójką w pomocy i szeroko rozstawioną trójką w ataku.
W systemie 4-3-3 ze skrzydłowymi zawodnicy ofensywni grający na skrzydłach rozciągają linię obrony drużyny przeciwnej. Z kolei pomocnicy trzymają się blisko siebie i przesuwają razem, żeby pomóc w uzyskaniu przewagi w ataku.
Ładnie zasłania piłkę, rywale muszą się bardziej wysilić. Jest naciskany, ale ma do kogo zagrać.
Robert Lewandowski, polski napastnik, znany głównie z niemieckiej ligi. Czego można się spodziewać po jego grze?
Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji. Potrafi jednak też grać długimi podaniami. Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny. Potrafi przytrzymać piłkę i zaczekać na kolegów z drużyny.
Zieliński. Dobre podanie minęło linię obrony. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywalom. Zastanawiam się, Jacku, jak mogą dzisiaj zagrać gospodarze, bo styl gości jest bardzo sprecyzowany. Skrupulatne utrzymywanie się przy piłce i masa podań. To może dać prowadzenie. Udany pressing, mają piłkę. Będzie wyrzut z autu pod polem karnym rywala. Maciej Rybus. Ratuje sytuację, to było niebezpieczne. Marcos Llorente. Koke. Z piłką Moreno. Milik. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Dobrze odebrał mu piłkę w groźnej sytuacji. Arkadiusz Milik. Piłka poza placem gry. Rywale wznowią grę od własnej bramki. Piłka zagrana po skrzydle. Spróbują teraz szeroko. Proszę, spójrzmy, pędzi dalej z piłką. Gerard Moreno. Mamy bramkę! Mówi się, że mecze wygrywa ten, kto popełni mniej błędów, ale błędy na rywalach można też samemu wymuszać, tak jak w tym przypadku.
Tak jest, cała drużyna ciężko pracowała, by odebrać tę piłkę. Zobaczmy raz jeszcze, bo rzeczywiście jest na co popatrzeć. Ładne wykończenie, ale przede wszystkim powinniśmy docenić to, jak usiedli na rywalu. Gdyby nie wysoki pressing, nie oglądalibyśmy teraz tej powtórki.
Grzegorz Krychowiak. I Lewandowski przy piłce. Kamil Glik. Bereszyński. Kamil Jóźwiak. Klich. Milik. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Jordi Alba. Efektowne, świetne podania i dokładne. Jordi Alba. Jest groźnie, może strzelać! Udanie zablokowali ten strzał. Będzie wznowienie z autu. Jordi Alba. Sergio Busquets. Zobaczymy, co teraz zrobi. Jest okazja! Ach, przestrzelił. No ale tak bywa, kiedy strzela się na siłę.
Przy takim strzale z tej odległości trudno utrzymać piłkę nisko. Powinien uderzyć bardziej technicznie.
Ładnie nad obrońcami. Czy będzie dośrodkowywał? Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Sergio Busquets. Świetny odbiór. Mogą teraz skarcić rywali. Milik. Kiepskie to podanie. Tracą piłkę. Gerard Moreno. Można powiedzieć, że to ciekawy, towarzyski mecz. Sędzia dał znaki, Hiszpanie rozpoczęli drugą połowę. Przejęte podanie. Polacy atakują.
Świetnie teraz dostrzegł partnera. Zupełnie nie wykorzystali sytuacji. Muszą szukać okazji na nowo. Gerard Moreno. Jordi Alba. Piłka u Jordiego Alby. Dużo podań wyczekują na błąd w ustawieniu przeciwnika. No przejął, ale nie opanował piłki. Sędzia nie przerywa, przywilej korzyści. Polacy grają dalej. Biało-czerwoni rozpoczynają od rzutu wolnego. Szybko wykonany rzut wolny. Bardzo dobra, solidna gra w pierwszej połowie w jego wykonaniu.
Jak dotąd zalicza dobry występ. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć.
Ma dobrą okazję do strzału. Strzał z bliska, ale Wojtek Szczęsny ratuje sytuację. Trener postanowił, że jest to dobry moment na zmianę. Koke z rogu. Koke podaje do kolegi ustawionego nieco głębiej. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. No prawie, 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 ale nie opanował piłki. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Brawo, ależ jest szansa! Ależ wyciągnął tę piłkę.
Jestem naprawdę pod wrażeniem.
15 minut drugiej połowy już za nami. Robert Lewandowski. Maciej Rybus! Ależ kapitalna interwencja, znakomicie złapał.
Jeśli nie poprawią swojej gry, Darku, trudno im będzie wrócić do gry. Statystyki nie kłamią. Żeby wygrywać mecze, trzeba stwarzać zagrożenie.
Czy celnie teraz dośrodkuje? Ależ minął obrońców. Szczęsny świetnie wypiąstkował piłkę. Bartosz Bereszyński. Klich. Grzegorz Krychowiak. Teraz Robert Lewandowski. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Niestety podanie niecelne, piłka opuściła boisko i rywale zaczną od rzutu Z autu. Ostatnie 20 minut meczu przed nami. Piłka idealnie za plecy obrońców. Zaraz możemy mieć remis. Kamil Jóźwiak. Wydawało się, że coś z tego będzie, ale grę zacznie bramkarz. Marcos Llorente. Koke przy piłce. Koke. Hiszpania w ofensywie. Maciej Rybus. Świetne teraz zagranie. Lewandowski. No to będzie stuprocentowa szansa. Ale obrońcy stanęli na wysokości zadania i wyjaśnili sytuację. Niestety strata piłki. Będą zmiany, zobaczymy, czy... Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Llorente. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Będzie okazja do kontry. Koke. 5 minut to naprawdę niewiele czasu, a przy jednobramkowej przewadze nie można być pewnym zwycięstwa aż do końca. To może być wyrównanie. Imponują mi swoją ambicją, walką, ale co z tego, brakuje im precyzji, choć rywal znakomicie usposobiony. Dobrze przesuwa się z piłką. Jest zawodnik na czystej pozycji. Ależ dramat w końcówce! Sędzia wskazuje, że będzie karny. Zupełnie nieudany ślizg, niebezpieczne to było. Rzut karny, aczkolwiek moim zdaniem powinna być jeszcze żółta kartka.
Na całe szczęście sędzia nie wymierzył w tej sytuacji większej kary.
I nad poprzeczką.
Chyba źle ułożył stopę przy tym strzale, bo ciężko to inaczej wytłumaczyć.
Jan Bednarek.
Może to być ostatnia akcja w tym meczu. Mają jeszcze szansę, by doprowadzić do remisu. To może być wyrównanie? Dobra interwencja we własnym polu karnym. Rodrigo. Koniec meczu, proszę Państwa. Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni. Przegrywają i muszą się z tym pogodzić.
Przegrywają mimo dość wyrównanej walki. Zabrakło uwagi z tyłu i konsekwencje są niezbyt budujące. Trzeba tego unikać w kolejnych meczach.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.